To wideo będzie trochę inne, bo nie będzie mojej wypowiedzi długiej, tylko będzie zadanie Wam pytania i potrzebuję Waszej rekomendacji, żeby taką właściwą, najlepszą odpowiedź e, wymyślić, udzielić, więc lecimy. Byłem gościem w podcaście u Marka Jankowskiego dwa razy i w jednym z tych razów e, Marek wypytał mnie o sprzedaż. I na koniec odcinka powiedziałem, że jeśli masz problemy ze sprzedażą, to odezwij się i bez problemu wygeneruję Ci pięć darmowych narzędzi, pomysłów na to, żebyś mógł tą sprzedaż poprawić. I to było ponad rok temu już. Czemu o tym mówię? Dostaję co jakiś czas, to jest raz, dwa razy na tydzień, maila od osób, które ten podcast czytają, piszą do mnie, opisują swój problem i proszą o te pięć obiecanych pomysłów na poprawienie ich sprzedaży. I w, do tej pory odpisywałem, dopasowując te pięć pomysłów do branży, natomiast przy ostatnim mailu pomyślałem sobie, że coś jest z tym nie tak. I teraz mam taki dylemat, nawet nie moralny, ale pytanie, w którą stronę pójść i co wy byście zrobili, więc proszę o wasze rekomendacje. Otóż dostaję maila takiego samego. Opis branży, opis problemu i prośba o to, bo obiecałem w programie u Marka pięć rekomendacji, które ktoś może wdrożyć, aby wejść na wyższy poziom sprzedaży. Więc pierwsze pytanie, jakie zadaję, to czy ta osoba czytała książkę Sprzedawaj Więcej? Nigdy nie zdarzyło mi się, aby odpowiedź była tak, a ten odcinek był o tej książce. Dalej. Pytam w takim razie dalej, czy w takim razie po tę książkę teraz sięgnie, bo czasami mówią, że nie wiedzieli o niej, whatever. E, piszą, że być może i mówią, no ale obiecałeś mi te pięć pomysłów. I ja już przestałem te pięć pomysłów pisać z prostego powodu. Cały mój YouTube to są miliony pomysłów do wdrożenia. O S M Power to są pomysły do wdrożenia z książek, gdzie za pięć dyszek możesz sobie kupić książkę, która dokładnie e, pokazuje Ci, co zrobić w danym problemie sprzedażowym, a ludzie po to nie chcą sięgać. I teraz jaki mam dylemat? Czy ja jestem takim łobuzem, który obiecał, nie, nie daje ludziom tego, co obiecał, bo obiecałem im pięć pomysłów, czy z drugiej strony, nie dając im tych pomysłów, zmuszając do kupna książki, zmuszając, daję im bardziej kompleksowe rozwiązania. I teraz co wy o tym sądzicie? Czy ja powinienem te pomysły tym ludziom pisać, czy od razu przekierować ich do książki? Jaki jest problem z przekierowaniem do książki? I jest od razu taki zarzut w moją stronę, że to chodziło o to, żebym książkę sprzedał. Ale z drugiej strony książka rozwiązuje problem osoby, która mnie o to pyta. Nie? Ale idąc jeszcze poziom wyżej, w tych mailach, jakie otrzymuję na temat sprzedaży, <sighs> to najczęściej widzę nierobienie. No i problem główny, nie robisz, nie eksperymentujesz, nie sprawdzasz różnych pomysłów. I zrobiłem wczoraj kolejny eksperyment. Dostałem dokładnie sześć dni temu maila takiego samego o poradę w temacie jakiś tam, jakimś tam. Dałem jedną poradę, I zapytałem po sześciu dniach wczoraj w mailu, co od tego czasu zrobiłeś? I dostałem taką tutaj akapitową wypowiedź, rzeczy, które były zrobione, ale jak sobie przefiltrowałem ten tekst przez co zrobił ten pan, to wyszło mi, że on nic nie zrobił. Czyli znowu, po co dawać komuś puste rady, inaczej, wartościowe rady, kto i tak ich nie zamierza wy- wykorzystać. Rafał Mazur ma takie fajne zdanie, to brzmi tak. Żyj i pozwól im umrzeć, co oznacza, że robisz swoje tym, którzy chcą żyć, czyli wdrażasz rekomendacje, dajesz to paliwo, ale ci, którzy chcą udowodnić, że to nie działa, że tego nie potrzebują albo w ogóle, w ogóle nie działają, to po prostu umrą, albo ich biznesy przestaną w ogóle istnieć. To jest przenośnia, więc skup się szerzej na tym spojrzeniu tej metafory. I takie mam rozkminy. Napiszcie mi, co robić w takich sytuacjach. Co? W komentarzu bardzo na to liczę. No i o tym jest to wideo. Potrzebuję teraz Was w komentarzach poniżej, żeby pomóc mi wymyślić idealne rozwiązanie. Może Wy to widzicie w inny sposób niż ja to sobie teraz sam rozmyślam i debatuję do kamery.